Po 13 rundach szachowej Bundesligi sytuacja mojej drużyny nie wyglądała źle, jeśli mówimy oczywiście o utrzymaniu, ale fakt pozostania w Bundeslidze nie był jeszcze przypieczętowany, dlatego starcie w rundzie numer 14, gdzie naszym przeciwnikiem była ekipa z Remagen, było bardzo ważne. W przypadku przegranej mielibyśmy realne szanse na spadek. W przypadku remisu sprawa byłaby chyba zależna od ostatniego meczu, no a w przypadku wygranej byśmy się po prostu już matematycznie utrzymali. Dlatego było to bardzo ważne spotkanie i no, ja też miałem apetyt na to, żeby, nawet nie o to chodzi, żeby zostać bohaterem drużyny, ale żeby po raz pierwszy w tym sezonie wygrać partię Bundeslidze, bo do tej pory w poprzednich rundach w 11 pojedynkach mam 10 remisów i jedną porażkę, także nie jest to coś, czym można się chełpić. W rundzie numer 14 moim rywalem był arcymistrz z Rumunii Mircea Parligras, zawodnik 5 lat starszy ode mnie, czyli już 44 lata, doświadczony, bardzo solidny zawodnik, z którym grałem dwa razy wcześniej i remisowałem. Zawodnik, który wcześniej miał ranking nawet ponad 2600 grubo, w swoich najlepszych latach był naprawdę trudny do przebicia. I no, z jednej strony miałem ochotę ponaciskać, bo też miałem w głowie to, że przeciwnik jest takim troszeczkę asekuracyjnie grającym arcymistrzem, że lubi bezpieczeństwo, więc z takimi zawodnikami lubię pokombinować, podjąć ryzyko i miałem nadzieję, że ta partia w związku z tym rozwinie się ciekawie, ale z drugiej strony miałem też w głowie partię z Olimpiady 2022 w Chennai, gdzie białymi z Parligrasem w meczu Polska-Rumunia grał Kacper Piorun. Kacper właśnie chciał z tym zawodnikiem uzyskać bardzo bojową pozycję, no i dostał, tylko że ona była przegrana, gdzie Parligras jakby sprowokowany naprawdę dobrze rozwiązywał problemy. Także miałem to na uwadze, wiedziałem, że można go prowokować, ale starałem się myśleć też o tym, żeby nie przesadzić, no bo w meczu o utrzymanie, kiedy białym kolorem ktoś wpadłby w tarapaty, mogłoby być nieciekawie. No i co się stało? Zobaczmy. Zacząłem od E4, sądziłem, że mam pewien pomysł na tę partię i nie kombinowałem. Przeciwnik odpowiedział E5, konik F3, konik C6, goniec C4, partia włoska, D3, konik F6 i konik C3. Posunięcie, które możecie pamiętać, bo grałem je przecież w starciu z Arianem Tarim, które zakończyło się taką, można powiedzieć, moją wiekopomną wygraną partią. Także tutaj miałem po cichu nadzieję, że może przeciwnik się nie przygotował, no ale to raczej płonna nadzieja, nie zagrał A6. Oczywiście to jest normalny ruch.
Natomiast przypominam, że tam było tak, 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 D6, skoczek G5, roszada, wieża F1, H6, skoczek F7 i tam ładnie wygrałem partię. Zresztą można ją znaleźć jeszcze w archiwum, jak ktoś nie widział. Natomiast Parligras zagrał H6, ruch, który jest obok A6 i D6 chyba najczęstszy. Tutaj wszystkie są ok. Ja na to zagrałem A3, po to, żeby goniec miał opcję ucieczki w przypadku ruchu skoczek A5 w różnych momentach. Białe na czarne A6, ja goniec E3 i tutaj D6. Oczywiście czarne mają tutaj możliwość zbicia. Nie wszystkim się jednak podoba otwieranie tej linii. Parligras zagrał D6. Ja tutaj już byłem troszkę taki skonfudowany, nie byłem pewien, co ja tak naprawdę miałem popatrzone. I zacząłem tutaj myśleć nad ruchem goniec C5. Ciężko mi w to uwierzyć naprawdę, moi drodzy. Myślałem aż 17 minut. Komentowałem ostatnio turniej kandydatów i nie rozumiałem, nad czym ci gracze myślą, a dzisiaj no sam w tym momencie poświęciłem naprawdę kupę czasu nad ruchem, który można zagrać od ręki, a tak naprawdę nie rozpatrywałem innych posunięć, także po co tutaj myślałem, to jest dla mnie zagadką. Przeciwnik odbił, ja zagrałem skoczek D5, no to jakby grając goniec C5 DC stwierdziłem, że zagram skoczek D5, taki miałem zamysł i tu w rewanżu przeciwnik mnie zaskoczył, bo no, najbardziej naturalny jest goniec E6 z planem zbicia i poskoczek odchodzi na E3, bić, skoczek C4, hetman E7. Wydaje mi się, że czarne tutaj stoją spoko. Oczywiście te pionki może nie są jakieś optymalne, ale z drugiej strony można po linii D też zaraz jakiś fajny nacisk też sprowokować i właściwie no tutaj nie ma absolutnie na co narzekać czarnymi. Natomiast przeciwnik zagrał roszadę, no i w to mi gra. I ja od ręki skoczek E3 i widzę gońca na przekątnej z królem, widzę jakieś idee G4, jakieś motywy, żeby tutaj wszystko zaognić. I mi się podobało. Mi się podobało. Przeciwnik zagrał wieżę E8, żeby obronić pionka i teraz na przykład skoczek D4 szykować. W tym momencie miałem duży wybór. Bardzo mnie kusiło na początku G4, no ale G4 to bicie, wieża G1, skoczek E3, bicie. No i owszem, mam wieżę na tej samej linii co król, ale żeby tutaj cokolwiek się działo, no to jestem jednak niedorozwinięty. Nie mam w ataku hetmana, nie mam w ataku wieży. Ciężko z tego coś zrobić. Także ten ruch odrzuciłem. Przez chwilę myślałem o wieża G1, ale wydawało mi się to bardzo wolne i takie, no nieco dziwne. Odrzuciłem H3, choć było to ciekawe. Przeciwnik po partii, bo troszkę analizowaliśmy, powiedział, że no tego ruchu się może nie obawiał, ale spodziewał. Inna sprawa, że on mi się wydaje wolny. Wiadomo, że chodzi o G4, żeby wykorzystać to osłabienie i potem tutaj jakoś otwierać linię G, ale ja się bałem tego, że przeciwnik może nawet jakoś tutaj tak grać, zaraz szukać ruchu skoczek D4. Trochę analizowaliśmy jakieś tego typu wydarzenia, natomiast kto tu stoi lepiej, no ciężko powiedzieć jednoznacznie. Może białe, może czarne.
Zresztą, tutaj to w ogóle chyba jest fajny wtrącony ruch, skoczek E4. I na to bicie, i tutaj jest chyba wygrana, bo skoczek nie może odejść, więc może trzeba zagrać wieża G1, ale jaka jest ta pozycja, kto tutaj stoi lepiej, przyznam się szczerze, ja nie mam zielonego pojęcia. Mogą to być białe, mogą to być czarne. Ja zagrałem ruch, który wydawał mi się ultra atrakcyjny. Takie posunięcia są posunięciami, które ja bardzo lubię, więc zagrałem H4. Oczywiście wiele osób powie, że to ruch jakiegoś tam no, amatora, bo jak można takie posunięcie tutaj wykonać, jaki jest jego sens? Otóż chodzi o to, że ja zaczynam grozić ruchem skoczek G5. W szczególności na ruch skoczek D4 mogę zagrać skoczkiem na G5. I zauważmy, że na bicie, bicie pojawiają się tutaj różnego rodzaju opcje matowe, jak skoczek odchodzi. Tutaj może być po prostu bardzo szybki koniec partii. Także skoczek D4 nie można. Na goniec E6 również mogę pobić, spróbować skoczek G5, bo teraz bicie, bicie znowu ten hetman będzie tutaj bardzo groźny. Ważne jest też, że w tych układach, no to na przykład to jest matem. I wiele tutaj takich wariantów z tym, że skoczek na F5 wchodzi i mat po linii H może być, się pojawia. Także wcale nie jest tutaj jakoś bardzo kolorowo dla przeciwnika. On zagrał skoczek G4. I w tym momencie ja myślałem 14 minut nad ruchem, który no, mogłem zrobić od ręki, ale nie mogłem się zdecydować, czy nie warto jednak tutaj zaryzykować. Bo grając H4 ja myślałem, że no, rozjadę przeciwnika, a on zagrał skoczek G4 i troszkę mi tak się odmieniło. Bo na początku myślałem też, że skoczek G5 jest ciekawe. Chodzi o to, że na bicie mam co najmniej dwie ciekawe opcje. Jedna z nich to przede wszystkim bicie. Król nie może odejść tutaj, bo potem nie można zbić z uwagi na mata po linii H. A na król F8, no to nawet ta pozycja podejrzewam, że jest bardzo zła. No to pewnie jest przegrana pozycja. Także tutaj nie ma specjalnie co liczyć. Przeciwnik musi zbić. Ja biję na G4 i przeciwnik bije. Ja długo liczyłem tę pozycję. Bardzo mi się podoba ruch G3, żeby otworzyć linię H i myślałem, że przeciwnik może tego nie widział, może tego nie docenił. I faktycznie przeciwnik tego nie widział i nie docenił, ale czy ta pozycja jest taka dobra? Nie wiem. Żałuję natomiast, że na nią nie poszedłem, bo no mój plan jest dość prosty. Zagrać wieża H4 i potem próbować hetman F3, hetman H1 i dać mata na H8. Przeciwnik może tutaj na przykład zagrać skoczek D4, wieża H4, B5, goniec A2. No i taka pozycja, nie wiadomo co się dzieje. Ja tutaj chcę C3, chcę hetman F6.
Może to być dobre, może to być niedobre, naprawdę ciężko powiedzieć. Czarne mogą nawet takiego jakiegoś ruchu tutaj szukać i wieżą wchodzić. Ja mogę na przykład takie ruchy robić. Oczywiście tutaj to mogę jeszcze się nadziać na szacha, więc bardzo dużo tutaj ruchów trzeba liczyć. C3, żeby najpierw skoczka wypędzić. To może być bardzo dobre dla białych i ciekaw jestem naprawdę, jaka jest ocena pozycji po ruchu G3. Będę to sobie analizował. Wydaje mi się, że białe są tutaj dobre. W szczególności chodzi o to, że na bicie na G3 hetman F3, bicie, bicie król F2, mam dwa pionki mniej, ale mi się wydawało, że ta pozycja jest prawie wygrana. Przeciwnik powiedział, że on by specjalnie tego nie rozpatrywał nawet. Nie wiem, może niesłusznie, może komputer powie, że tu się absolutnie nic nie dzieje. Natomiast no, takie otwarte linie bardzo często zwiastują ogromne problemy. W szczególności można na przykład dostać takiego dość eleganckiego mata bardzo szybko. Zresztą na kilka sposobów. Także żałuję, że na to nie poszedłem, bo skoczek G5 moim zdaniem robi się bardzo ciekawy. I jaka tutaj jest ostateczna ocena pozycji, nie wiem. Ja zagrałem skoczek D2, ruch mięciutki, natomiast liczyłem na to, że skoro pionek stanie na polu E3, gdzie będzie kontrolował pole D4, to wówczas troszkę zabieram przeciwnikowi kontrę, a nacisk po linii F czy nacisk po linii G powinien o sobie dać znać. Niestety nie jest to wszystko takie proste. Czarne zagrały goniec E6 i tutaj być może zagrałem źle, bo trzeba było być może szukać szybko zrobienia długiej roszady, na przykład pobić, pobić, zagrać hetmanem na H5 albo gdzie indziej i w następnym ruchu za wszelką cenę zrobić długą roszadę. I moim zdaniem tak trzeba było zagrać. I ta pozycja może być dla białych lepsza, czyli gram długą roszadę, gram G4, gram G5 i próbuję cisnąć. Oczywiście muszę uważać, żeby hetmanem się tam gdzieś nie skompromitować i go nie stracić, ale no moim zdaniem jest to bardzo obiecująca pozycja, w szczególności jakieś B5, długa roszada, A5, G4, A4, G5, B4. No tutaj się nic nie dzieje na skrzydle hetmańskim, a ja na królewskim, no już mi się wydaje, jestem bardzo blisko, tak? Tutaj na przykład bicie, bicie, no nie ma tego mata jeszcze, nie ma tej kontry. Także to jest bardzo istotny moment. Może właśnie bicie plus wyskok hetmanem było dobre. Ja zagrałem G4, no i to jest ruch troszkę przeciwko zasadom, bo nie rozwinąłem, nie zabezpieczyłem króla, nie rozwinąłem hetmana, nie rozwinąłem wieży, a próbuję zdobywać tutaj przestrzeń. Moim zdaniem jest to zły ruch. Czarne zbiły, ja wróciłem skoczkiem po B5 na D2 i teraz, moi drodzy, Przeciwnik mnie zszokował. Totalnie. W ogóle nie spodziewałem się po nim takiej gry. Myślałem, że może zagra na przykład G6 i potem na różne G5 będzie chciał grać H5, no ale wtedy mogę hetman F3, długa roszada, wieża F1, nacisnąć na pionka, gdzieś to G5 bądź H5 zagrać. Wydawało mi się, że stoję tutaj bardzo dobrze. Natomiast on zagrał skoczek A5. Ja mówię, Bożeż ty mój, o co mu chodzi? Dlaczego on tak gra? A on mi powiedział tak po partii. Skoczek na C6 nic nie robi, ja chcę zrobić kontrę w postaci C4. No i tyle. I koniec właściwie powodów, dla których tak zagrałem. I ja tutaj nie znalazłem absolutnie nic sensownego, moi drodzy. Nie wiedziałem, jak reagować. No mogę na przykład hetman E2, chociaż to nie ma większego znaczenia, bo ja zagrałem G5, przeciwnik zagrał wieża E6, teraz hetman E2, on gra C4 i ja nie wiem, co robić. Być może trzeba było tutaj pobić, ale na przykład tego typu pozycja, no za bardzo bić nie chcę, no bo tutaj może być po prostu jakoś źle. Mam króla w centrum, no mi się to nie podobało. Akurat w tej pozycji to nawet czarne mogą pobić. No ale powiedzmy nawet, że w tej pozycji zagrałbym hetman E2. Przeciwnik też planował C4, więc i tak mogę na taką pozycję pójść. Mi się to nie podoba. Król jest w centrum. Dlaczego tutaj przeciwnik ma nie mieć rekompensaty? Moim zdaniem ma i to sporą, ale może źle to oceniam. Może akurat tutaj po hetman E2 czarne nie powinny grać C4. Może to oddanie piona jest zbyt optymistyczne. To też jest bardzo możliwe. Więc znowuż nie wiadomo, czy G5 nie jest zbyt impulsywne. No i tutaj już poczułem, że ta pozycja jest taka średnia, bo nie wiadomo, co ja chcę, a czarne grają C4. Zagrałem hetman E2 C4. Tu na początku mówię, no dobra, jak tak zagra, to ja po prostu zagram tak i tutaj będę próbował na przykład do jakiejś takiej końcówki sobie iść i to gdzieś tam zremisować pewnie. Ale jeszcze mówię, nie no, spróbuję tutaj jeszcze coś pokombinować. Zagrałem GH, wieża H6 i skoczek F3, zamiast iść właśnie na te uproszczenia. Przeciwnik pobił, ja tak patrzę. Ta moja pozycja na pewno lepsza nie jest, bo dlaczego miałaby być? Mam słabego pionka, no co prawda mam jakiś nacisk po linii G, no ale mi się to nie podobało tutaj, bo nie widzę specjalnie, co ja mam robić, a przeciwnik stoi zdrowo. No i nastąpiło hetman D6, wieża G1, wieża D8, wieża D1 i tutaj, zanim jeszcze zaproponowałem remis, który zresztą został przyjęty, rozejrzałem się po szachownicach, wydawało mi się, że mecz mamy absolutnie pod kontrolą. No i tak chyba jest, bo w momencie, kiedy nagrywam, to prowadzimy i jesteśmy na bardzo dobrej drodze do wygrania meczu, więc uznałem, że nie ma co ryzykować. Król w centrum, ta moja inicjatywa jest bardzo wątpliwa. Chciałem tutaj jakoś się dwoić, troić po linii G, natomiast no jest słaby pionek, przeciwnik jakieś C5, C4. Miałem wrażenie, że stoję tutaj po prostu gorzej i ryzykuję tym, że przegram partię, a to może spowodować problemy w meczu.
Także remis numer, no już nie wiem który w tych 12 pojedynkach, jest to 11 remis bez wygranej. Jestem rozczarowany, bo no, tego zawodnika myślę w tym wariancie, który dzisiaj stanął, mogłem pocisnąć. Żałuję zwłaszcza tego, że nie zagrałem skoczek G5. Nie wiem, czy to było prawidłowe, ale wydaje mi się, że bardzo ciekawe. No i drugi moment chyba ten manewr G4, G5 był niepotrzebny, dający przeciwnikowi bardzo fajną kontrę. Zamiast fajnej partii, byle jaki remis, no i tutaj cieszyć się na pewno nie ma z czego. Tyle na dziś. Dziękuję za to, że słuchaliście. Dzisiaj krótkie wideo, bo krótka partia. Mam nadzieję, że jutro będzie troszkę ciekawsza. Zapraszam Was do tej analizy. Nie wiem, czy ona się ukaże jutro o jakiejś sensownej porze, bo przede mną długa podróż samochodowa, ale na całe szczęście tylko do Drezna, nie do Polski, więc jest szansa, że wieczorem analiza jutrzejszego pojedynku się pojawi i zachęcam oczywiście do jego słuchania. Dziękuję za dziś, zachęcam do łapek w górę, zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrypcji kanału, no i przypominam oczywiście o możliwości zostania patronem. W opisie wideo jest link do platformy Patronite. Trzymajcie się, cześć!